Hej wszystkim, z tej strony Oliwia, witam Was na moim kanale To Poczytane. Dzisiaj przygotowałam dla Was recenzję książki, która jest tajemniczą książką, którą zapowiadałam na moim bookstagramie. I jest to książka Osiedle Żniw Remigiusza Mroza. Jest to najnowsza książka tego autora, dostałam ją przedpremierowo do zrecenzowania dzięki portalowi hiphopnigdystop.com. Bardzo pozdrawiam chłopaków, dziękuję Wam za to, że mogłam dostać się od Was przedpremierowo i móc ją zrecenzować na łamach oczywiście naszego portalu. Zachęcam do sprawdzenia, tam jest recenzja pisana. Historia tutaj, która jest opowiedziana przez Remigiusza Mroza, to historia młodego chłopaka Deso, który wychowuje się na osiedlu Żniw. Jak wiadomo, są to wczesne lata 2000, dlatego dym narkotyków, czyli inaczej dym jointów, jest oczywiście wszędzie tam na osiedlach. Tutaj wszyscy tak naprawdę walczą o przeżycie na blokach i nie zawsze oczywiście spotyka się osoby, które pomagają w tym przeżyciu. Tutaj historia Deso rozkręca się po tym, gdy w nocy dostaje SMS-a od nieznanego numeru, który twierdzi, że boi się, ponieważ ktoś za nim idzie. Chłopak nie zna tego numeru, odzwania jednak jedyne co słyszy to trzaski. Jak się okazuje później w szkole, zaginęła jego koleżanka z klasy. Pierwsze tak naprawdę podejrzenia padają na Deso, który jako ostatni miał kontakt z zaginioną dziewczyną poprzez właśnie tego SMS-a. Deso zaczyna szukać tej dziewczyny. Oczywiście chciałabym Wam powiedzieć więcej na temat tej książki, jeżeli chodzi o fabułę, jednak nie mogę, bo nie chcę Wam psuć niespodzianki tego, co tak naprawdę dzieje się tam w książce. Dlatego, że pierwsze, co Wam powiem, to jest to, że z tą książką nie da się nudzić. Na każdej stronie dostajemy nowe informacje, które burzą nam poprzedni pogląd na daną sytuację, co tak naprawdę działo się tam na osiedlu, jak zaginęła ta dziewczyna, o co tak naprawdę tam chodzi i jesteśmy ze strony na stronę bombardowani nowymi wiadomościami, nowymi informacjami, które, tak już powiedziałam wcześniej, po prostu burzą nam wszystko, co sobie wymyślimy na dany temat. I kiedy tak naprawdę myślimy, że już wiemy, co naprawdę tam się stało na osiedlu, jak to się stało, że ta dziewczyna napisała do Deso, po raz kolejny dostajemy jakby obuchem w głowę i nie wiemy, co tam się wydarzyło. Jednak mimo tego, że nie wiemy, jakby ja cały czas byłam jakby zachęcana przez autora do dalszego czytania, co tak naprawdę stało się z tą dziewczyną, jaki związek ona ma z Deso, czemu w ogóle ona do niego napisała. Na początku pojawia się milion pytań, co tak naprawdę tam się stało. Jednak powiem Wam jedno, zakończenie tej książki totalnie rozwaliło system. Po prostu usiadłam, siedziałam chyba z 10 minut i zastanawiałam się, jak to jest możliwe i dlaczego na to nie wpadłam wcześniej. Po prostu zakończenie powala na łopatki i powiem Wam, że nawet domyślając się, W którejś części, w którymś momencie książki nie będziecie wiedzieli, co tam się wydarzyło, co na końcu się okazuje i zakończenie jest tak naprawdę idealną puentą całej tej książki. Jest zaskakujące, jest tajemnicze i do końca tak naprawdę nie wiemy, co tam się stało. Zakończenie jest po prostu no, idealne. Wiem, że mówię taka rozemocjonowana o tym, jednak to zakończenie naprawdę było niesamowite w osiedlu Żniw Remigiusza Mroza. Naprawdę zostałam totalnie zaskoczona. I ten kryminał jest niesamowity. Po prostu trzeba przeczytać, żeby zrozumieć, o co tak naprawdę mi tutaj chodzi w tym moim emocjonalnym mówieniu, dlatego że naprawdę powala na łopatki. Ja tą książkę przeczytałam chyba w 2 dni. No i ten drugi dzień, kiedy już właśnie dochodziłam do końcówki książki, po prostu czytałam, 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 bo już chciałam się dowiedzieć, co tam się stało. Oczywiście jeżeli chodzi o styl tutaj autora, jest on bardzo lekki, właśnie szybko się czyta tą książkę. Z minuty na minutę jesteśmy ze strony w sumie na stronę jesteśmy zaskakiwani informacjami. Styl jest bardzo prosty, co też mi się bardzo podobało. Ale tutaj jest ten jakby taki slang, bardzo prosty oczywiście ten slang jest pokazany w tej książce, co kiedy się właśnie czyta, to wydaje się, jakby się szło koło Deso i byłoby się na tym osiedlu, gdzie wszyscy słuchają rapu i tak dalej. Także jest to bardzo fajne. Oczywiście też bardzo mi się podobało to, że pojawiły się tutaj elementy rapu i to, że właśnie Deso próbuje się wyrwać tam z tego swojego osiedla i pomóc babci przez to, że zaczyna nagrywać rapowe kawałki. Ja jestem, że tak powiem, zaznajomiona z rapem od kilku lat, to na pewno od kilku lat. Zawsze generalnie muzyka towarzyszyła mi w życiu i kiedy właśnie w opisie przeczytałam, że tutaj mają się pojawić jakieś kawałki rapowe, to tym bardziej zostałam zachęcona. Pojawia się tutaj WWO, pojawia się tutaj P, A, P, Z, L, D. Także jesteśmy w trakcie tej książki, tak samo tutaj są podawane tytuły różnych właśnie numerów, które wychodziły w latach 2000. Oczywiście cała playlista jest, o ile się nie mylę, na stronie Remigiusza Mroza, także możecie sprawdzić sobie, co to są za numery. Jest też bardzo fajnie jakby podzielona ta książka, dlatego że jest podzielona na rozdziały, które są podzielone na konkretne części, które odpowiadają temu, jak się tworzy muzykę. Czyli na przykład mamy intro, mamy pierwszą zwrotkę, mamy refren, drugą zwrotkę, refren i tak do końca, aż dochodzimy do outro, które totalnie rozwala system. Także jeżeli chodzi o tą książkę, jestem bardzo zadowolona. Jeszcze raz dziękuję chłopakom, że mogłam w ogóle ją przeczytać i zrecenzować ją. Cała recenzja, tak jak mówiłam wcześniej, znajduje się na hiphopnigdystop.com, także możecie zajrzeć i przeczytać, co tam jeszcze ciekawego napisałam na temat tej książki. Jednak wydaje mi się, że prawie wszystko Wam powiedziałam. Zachęcam bardzo do tutaj Osiedla Żniw Remigiusza Mroza, dlatego że jest to bardzo fajna książka do przeczytania, bardzo taka wartka, jeżeli chodzi o czytanie. No, a oczywiście wątki tutaj, które się pojawiają, to tajemniczość i tak dalej, to rozwala całkowicie system, wali na łopatki i kiedy skończycie czytać tą książkę, to usiądziecie tak samo pewnie jak ja i będziecie się zastanawiać, jak do tego doszło. I wtedy Remigiusz Mróz Wam na sam koniec odpowie, jak do tego doszło. Także bardzo dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że moje emocje przejdą na Was, kiedy będziecie czytać oto tą książkę Osiedle Żniw Remigiusza Mroza. Także to już koniec mojej recenzji. Dziękuję bardzo, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Zapraszam oczywiście do subskrybowania mojego kanału na YouTubie oraz do obserwowania mnie na Instagramie. Do kolejnego.